Pojezierze Myśliborskie pięknieje. Staje się coraz bardziej atrakcyjne dla turystów odwiedzających nasz region. Niestety, kłusownictwo w naszych jeziorach i rzekach nadal jest zjawiskiem powszechnym. Nie łowimy ryb dla sportu i przyjemności, ale dla zarobku. Na połowy ludzie coraz częściej wyruszają nie z wędką, ale z kuszami, sieciami i akumulatorami. W nielegalnie zastawione sieci łapią się ryby, które leżą tam tygodniami, co w efekcie powoduje ich puchnięcie, gnicie i rozkładanie się. Widok takich rozkładających się w dużych ilościach ryb jest zatrważający. Dlatego zarządcy jezior zwracają się z apelem do pasjonatów łowienia ryb oraz do ludzi, którym na sercu leży dobro naszego środowiska, by zwracali uwagę na nielegalnie zastawione sieci. Poławianie ryb bez ważnej karty wędkarskiej także jest kłusownictwem. Członkowie Młodzieżowego Klubu Sportowego Szkuner, odpowiadając na apel zarządcy jeziora, przystąpili do projektu grantowego pod nazwą Woda, zasoby, ekologia i człowiek przy udziale środków z PORiM na lata 2014-2020 za pośrednictwem Stowarzyszenia Lider Pojezierza.
Operacja jest realizowana w partnerstwie przez cztery podmioty: Międzyszkolny Klub Sportowy Szkuner Myślibórz, Klub Żeglarski Sztaksel Pełczyce, Klub Żeglarski Sztorm Barlinek oraz Ochotnicza Straż Pożarna Pełczyce. Zakupili łódź z silnikiem motorowym do monitorowania środowiska wodnego w miarę zapotrzebowania oraz do szybkiej reakcji w przypadku łamania zasad użytkowania zasobów wodnych. Młodzież szkolna odbywa warsztaty, gdzie wspólnie z dorosłymi patroluje akwen wodny, sprawdzając, czy nie ma nielegalnie zastawionych sieci. Chcąc przeciwdziałać kłusownictwu, należy od najmłodszych lat edukować dzieci i młodzież szkolną na warsztatach i pogadankach. Społeczeństwo należy uświadamiać, że żadne korzyści finansowe płynące z nielegalnego połowu ryb nie zrekompensują szkód, jakie wyrządzamy środowisku, w którym żyjemy.